Siemanko, tu D J Kostek, czyli kolejny Raptime Live. W dzisiejszym programie moim gościem będzie członek Zipery, ZIP Składu i T P W C, czyli Pono, sami już wiecie.
Hello.
A teraz na początek pierwszy klip, jaki?
Bańka.
Bańka! Siemanko, tu D J Kostek i kolejny Raptime Live w waszych ekranach. Moim gościem w dzisiejszym programie będzie Pono. Witam cię serdecznie.
Witam.
Co tam dobrego się dzieje?
Do przodu, same dobre rzeczy.
Wygodna kanapa?
Bardzo fajnie.
Był spragniony, zapraszam, łyczka wody.
No rozumiem, bez popitki nie piję.
Eee, pierwsze pytanie, lekko e, chciałbym się cofnąć w historii, bo oprócz tego, że wiemy, że jesteś raperem e, i tak dalej, e, wyczytałem gdzieś, chyba nawet na Wikipedii, że miałeś e, w planach być jokejem.
<laughs> Stare czasy.
Stare czasy.
<clears throat> Tak.
Czyli zajawka jakby wyścigowa?
No wiesz, jestem za muru, z, z wyścigów konnych, za muru, zresztą Wrocław, Partynice tak samo, tutaj wiesz, o co chodzi. Nie no, kiedyś, wiesz, no taka dziecinna pasja, ale to bardzo taka dziecinna. Lata, lata szkoły podstawowej i tak dalej, no wychowałem.
Ale na poważnie było tak, że
Znaczy na poważnie, jak na poważnie, no jeździło się, to jeździło się całe...
jeździło się. Ale normalnie w wyścigach, tak? Już tam? Nie, jeszcze nie.
Nie, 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 trenowali, trenowaliśmy konie, całe, całe osiedle jeździliśmy całą ekipą w jednej stajni, wiesz, taki, taki osiedlowy sport, jazda konna.
Nie doszedłeś do tego. No proszę.
No mieliśmy za, za, za oknem były stajnie, za oknem był tor, także ciężko było nie, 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 nie zaangażować się w to wszystko, wiesz, no. Cała klasa jeździła w jednej stajni, także jak, wiesz, żeśmy wyjeżdżali, tam dziesięć osób, wszyscy, wiesz, sobie konno, to, to, no, to, to robiło wrażenie, no i każdy to zapamiętał, jakoś tam pamiętał nas potem. Fajnie było.
Czyli nie piłka nożna na przykład, tylko jeździectwo.
Znaczy piłka nożna, ping-pong, koszykówka, wszystko, tak?
Ale jeździectwo było takie dosyć...
Je, znaczy powiem tak, no Włodek i ekipa cała jeździli, wszyscy oni jeździli na deskorolkach, tak zwani blokarze, a my wyścigowcy jeździliśmy konno, na tej zasadzie.
Aha.
I to mniej więcej tak się, tak, tak, tak się jakoś, wiesz.
No tak, z wody chodziliście do klasy.
Tak, osiem lat, jedna klasa, najgorsza klasa w szkole, najgorsza szkoła w Warszawie, także tak to wyglądało.
To, to aż dziwne, że to ty <laughs> jesteś w moleście na przykład.
Znaczy wiesz, to nasze drogi tam gdzieś się rozeszły pod tytułem Włodek faktycznie tam poleciał w swoją deskorolkę i, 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 i jakieś takie hardkorowe jeszcze wtedy klimaty, no tak, tak, grindcore, długie włosy, wiesz, ciężka muzyka, no my, był perkusistą, też wokal, <clears throat> z tego co pamiętam, no a my, tak jak mówię, w swoim światku, za murem, żeśmy tam sobie robili swoje rzeczy, tak.
Muzyczne już, tak? Jakby. Ciężka muza. Perkusistą był, tak? Kiedy pojawił się rap?
Wiesz co, rap pojawił się paradoksalnie w, placy, w plastycznej szkole, jak poznałem summa summarum Sokoła, poznałem wtedy. I, i to właśnie stąd się to wzięło, tak? Rap gdzieś tam funkcjonował, wiedziałem, że istnieje, ale sama fascynacja rapem zaczęła się w szkole plastycznej. E, akurat Sokół odchodził, <laughs> można tak powiedzieć delikatnie. Ja, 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 ja się wprowadziłem do szkoły, gdzieś tam żeśmy się na papierosie przecięli, poznali, zaczęliśmy wymieniać jakieś poglądy.
Mhm.
Okazało się, że blisko nam do, do, do jakichś tam swoich pomysłów. No i powstało T P W C, w międzyczasie tam już Fundacja numer jeden, potem Koras Fu i, i wiesz, i ZIP Skład, nie?
Tak. No i ZIP Skład.
Dokładnie.
No i jak? ZIP Skład. Tak o po prostu? Wszyscy się gdzieś spotkali, no bo dobra, ty, wy, wy w szkole, Fu,
Tak o po prostu. Znaczy, wiesz co, Fu, Fu, żeby było śmiesznie, Fu i Korasa poznałem w Jastrzębiej Górze na wakacjach.
Fu Koras.
<laughs> Gdzie tam żeśmy się gdzieś przecięli, też jakaś impreza się zaczęła i też chłopaki już znali nas jako T P W C, też pokazali, co robią i jakoś tak, wiesz, no te, też jakoś tam nasz tok myśleniowy się połączył. No i wiesz, no to, to była, wiesz, grupa przyjaciół, siedzieliśmy, piliśmy tam swoje rzeczy i, i, i był freestyle i tak naprawdę to, to na początku to było czekaj, czekaj, teraz ja, tak, jakiś tam, potem, po, potem żeśmy postawili na stole dyktafon, gdzieś tam z jamnika leciały bity, także już to było pierwsze rejestrowanie, pierwsza nagrywka, pamiętam.
Mhm. Czyli pierwsza nagrywka, tak? W ten w tak zwany klasyczny sposób, tak?
Dokładnie tak, każdy kto kielicha podnosił musiał pierdyknąć jakieś, <laughs> jakieś osiem taktów, tak pamiętam powstały flipery i tam jeszcze takie, jakieś takie, takie no hardkorowe stare produkcje. No ale to był spontan, to było faktycznie coś takiego, że to, to, to wiesz, siedzieliśmy na przystanku i nagle ktoś tam wybijał jakiś rytm i zaczął, zaczynał po prostu.
Po prostu.
To, to było fajne, tak? To nie było na zasadzie zakładamy zespół boys band i będziemy rapować. Nie, ten, to, to ten rap był, gdzieś tam się przewijał, to nam jakoś urozmaicało życie, jakoś tam urozmaicało imprezy.
To wynikło samo z siebie.
No i to samo z siebie wyszło.
Pamiętasz pierwszy numer wspólny ZIP Składu?
Pierwszy wspólny? Pff, kurczę, ojej, by...
Jakiś taki, wiesz, no może nawet jamnikowy być, nie?
No, powiem, nie wiem, czy nie był jakiś być sobą bodajże, albo, albo coś w tym stylu. No ale wiesz, Zipping, tak, Zipping. Przede wszystkim to jest nasz taki, taki pierwszy teledysk, pierwszy singiel. Wszyscy razem, wszyscy młodzi, <laughs> przystojni.
Nie każdemu zostały dane te same tak zwane przeżycia. Nie każdy ma głowę do picia. Nie będzie miał to, co by chciał, ten co się bał, zdziwiał, bo nie działał, jego rozdział został zamknięty.
Co jeszcze robisz w ogóle, powiedzmy, oprócz rapu?
Wiesz, oprócz, oprócz rapu, no, jest ta nasza fundacja Hej Przygodo.
No właśnie, właśnie masz ją z Zosią Klepacką, tak?
I tak, znaczy z Zosią Klepacką jesteśmy w...
Wspólnie założyłeś? A ty założyliście? Jesteście jakby...
Założyliśmy Rada Fundatorów, tak to się ładnie nazywa.
Mhm.
Założyliśmy Fundację Hej Przygodo. Fundacja Hej Przygodo ma dużo fajnych akcji na, na swoim koncie. Jestem z tego bardzo dumny. Pozdrawiam całą ekipę Hej Przygodo.
Ale to wspomagacie dzieciaki.
Obe... Wiesz co, tak naprawdę to nie wspomagamy dzieciaków, wspomagamy ludzi, którzy mają ochotę coś fajnego zrobić, tak?
No ale głównie są to młodzi ludzie.
Znaczy młodzi ludzie również, tak, ale, ale też przychodzi dużo takich ludzi, wiesz, no w naszym wieku młodszych y, troszeczkę, ale, ale bardziej chodzi o, o taką młodość artystyczną, tak, czyli ludzie, którzy, wiesz, y, robią jakieś pierwsze kroki na scenie, na, na, na beatmaszynach i tak dalej, i tak dalej.
Aha, też są.
No my poprzez konkursy, poprzez organizowanie jakichś koncertów, warsztatów, Nawet w, w, były jakieś stypendia. Także znaczy zaawansowanie bardziej, no nie no wszystko to jest, wiesz, Hej Przygoda to jest grupa przyjaciół, która postanowiła zrobić coś fajnego.
Czyli dosyć tak zaawansowanie to jest.
To nie jest ani firma, ani jakaś, nie wiem, spółka i tak dalej, i tak dalej. I tak naprawdę te pomysły też gdzieś się przy stole rodzą spontanicznie. I to naprawdę bardziej się opiera o, o, o angażowanie, prowokowanie do, do działania dzieciaków. No my tak można powiedzieć zapobiegamy wykluczeniu, tak to ładnie brzmi fo- formalnie, tak, ale przede wszystkim no, to, czego nie ma, to nie ma tak naprawdę pomysłu na, na, na tych ludzi, w jaki sposób tam im jakoś pomóc się rozwijać.
Zaszczepiacie zajawkę.
No my w miarę naszych możliwości staramy się tutaj dawać im narzędzia do tego, żeby odkryli i rozwijali te talenty.
Za chwilę poleci klip drugi już, Jestem wolny i może parę słów o tym klipie.
Dzieciaki dostały kamerę, miały za zadanie z...
Czyli dzieciaki jakby kręciły ujęcia, tak?
Dzieciaki wyprodukowały teledysk razem z, z Hakonem, dostały kamerki, e, kręciły nam ten teledysk, potem poleciały sobie na, e, pokręcić jakieś swoje rzeczy w domu. Potem Hakon to zmontował, no i efektem jest teledysk. Także teledysk, który powstał, e, który został nakręcony praktycznie przez dzieciaki, właśnie warsztaty i tak to wyszło, jak wyszło.
Czyli słuchajcie, dzieciaki zrobiły fajny klip, Pono, Jestem wolny. Yo, yo, tu cały czas RapTimeLive, gdzie Kostek, Pono w szalonej rozmowie na naszej <laughs> bardzo wygodnej kanapie. Słuchaj, no jesteś bardzo utytułowanym artystą, że tak powiem.
Wow.
No jesteś jednym z dłużej działających czynnie raperów na naszym jakby rynku. Jesteś po, po wielu nagraniach, po trzech solowych płytach.
Po fryzurze wnosisz?
Co teraz się będzie działo z Ponem? Może nowy ZIP Skład?
No chyba, chyba czas kończyć powoli. <laughs> Nie, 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 wiesz co, no co teraz?
Tak? Czas na emeryturę? Nie.
Teraz, teraz kontrakt z V sześć, Volt reaktywował swoją wytwórnię, właśnie jestem po, po wstępnych rozmowach i, i wstępnych ustaleniach, także no co, reedycja Wizjonera, na której, na której też, e, do której dokładamy drugą płytę z remiksami z konkursów, także to, to o czym mówiliśmy, będzie można to usłyszeć na reedycji.
Z, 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 z tego konkursu?
No i co, kolejne konkursy, przyszły rok kolejna solowa płyta, już, już w stajni V sześć. I, i, I co? No i cały czas jakaś tam zabawa w międzyczasie, tak? Czyli, czyli tak jak powiedziałem, fundacja, projekty, może uda się coś na wiosnę, jakieś fajne rzeczy, wiesz, rzeczy porobić, imprezy, ale to będziemy wszystko, o wszystkim informować. Póki co reedycja Pono i Wizjonerzy i, i mam nadzieję wrzesień, październik, przyszły rok, kolejna płyta solowa.
Pierwsze dwie płyty wydałeś w Prosto. Trzecia jest Javi, tak? Javi, tak? Wytwórnia.
Nie, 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 to nie jest, to jest dystrybutor.
To jest dystrybutor.
Tak, tak.
A wydane jest jako?
Wydane jest przeze mnie, dystrybuowane jest de facto przez Creative Music, który tam właśnie z Jawi współpracy to, to jakoś tam ogarniają. Wydałem ją sam, sam jak gdyby ją wyprodukowałem.
Czyli Niezależność.
Niezależność całkowicie, tak.
Jak to się skończyło?
No skończyło się, wiesz, no tak naprawdę nie ma złotej płyty, ale też no, nie na to się, nie nasta-, nie, nawet nie o to chodzi, nie nastawiałem się na to, wiesz, jest dużo fajnej, fajnego zamieszania wokół tej płyty, ale takiego właśnie dużo konkursów, dużo, wiesz, dużo, znaczy nawet nie, uczestniczą ludzie w tej płycie, bo, bo, bo poprzez właśnie uczestniczenie w konku-, w konkursach, czyli remiksy, te zwrotki i tak dalej, i tak dalej, oni tworzą tą, tak, tworzą ci ludzie tą płytę na nowo i, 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 to, i to, i to jest fajne, że ta płyta jest taka, wiesz, interaktywna, nie?
Ale było blisko. Mówi się o niej. A, w ten sposób. Czyli drugie życie jakby dostała.
I, i, i to jest fajne, że i, no, tym się jaram.
A kiedy reedycja wychodzi? Już macie już teraz zaraz?
Wiesz co, no, wiesz co, styczeń.
Jeszcze w tym roku?
Styczeń, styczeń będzie w sklepach, kończymy akcję teraz crowdfundingową yy, na MySeed.
Styczeń. Ale już, już V sześć, tak? Już ją puszczasz.
Tak, już V sześć, oczywiście V sześć, na myseed kropka p l można było zamawiać tą płytę przez e, cały październik, tak można by powiedzieć. E, na chwilę obecną e, produkujemy ją i będzie premiera sklepowa w, w styczniu.
No dobra, to czekamy na styczeń, na Wizjonera plus remiksy. A my, kochani, sprawdźmy, co najlepszego u Szpadyzorni, czyli The Best of Follow the Rabbit. Come on. Oprócz rapowania, gdzieś wyczytałem, że ty również opisujesz jako producent muzyczny. Produkujesz bity?
Nie, nie, nic z tych rzeczy, w ogóle nie...
Czyli jakiś fake chyba, tak? Gdzieś.
Fake, dokładnie fake. Ja jestem zdania, że nie ma co odbierać ludziom pracy. Są ludzie od rapowania, są ludzie od...
Ale nigdy nie było zajawki, że tam grzebanka jakaś, jakiś bicik się nie pojawił?
Były, były, ale to wiesz, to były początki, to były lata, nie wiem, dziewięćdziesiąty czwarty, piąty, szósty rok i to, to wiesz, to był <laughs> P C, P C trzysta osiemdziesiąt sześć, wiesz, z Wojtkiem żeśmy tam grzebali pierwszy bit.
Początki. O. To jeszcze nie było maszyn. O.
Nie, nie.
To Fruity the Loop już był?
No, Cakewalk, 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 Sonar.
Cakewalk, cakewalk, cakewalk. Sonar, bo to, nie, Sonar to po cakewalku chyba, tak?
Ale to one tam jakieś kompatybilne były.
Chyba to, no, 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 no.
No, yy, także to, to były jakieś pierwsze kroki, ale, ale zasadniczo, no, ja mówię, wyznaję taką zasadę, że są ludzie od rapowania, są ludzie od robienia muzyki, są ludzie od skreczowania i niech tak zostanie.
Czyli jakby podział funkcji jest...
Podział, no nie można robić wszystkiego naraz, no. A, no nie powinno się, a też dajmy ludziom zarobić.
No nie powinno się bynajmniej wszystkiego.
<laughs> Tak.
Jak to się stało, że trafiłeś do Volta, jakby do wytwórni? Że wy wydajecie i bo jakby nowa inicjatywa jakby Sebastiana, tak?
Wiesz, znaczy wiesz co, to paradoksalnie to jest reaktywacja, to jest wydawnictwo, które było to właśnie w latach dziewięćdziesiątych i, i chyba dlatego, bo to, bo to najbliżej mi w tym momencie klimatem do Volta, tak, wiesz, i, i, i tutaj mm, faktycznie śmieję się, że to będzie wytwórnia dinozaurów, <laughs> ale ten, ale, ale wiesz, no Sebek jest taką postacią, że się z nim zawsze dogadasz, razem zaczynaliśmy, mamy, mamy jakiś tam wspólny, wspólny temat, wspólne mianowniki, wspólną przeszłość, wspólne początki i to chyba to, wiesz, bo nie, nie, nie było jakichś dyskusji, jakichś negocjacji i tak dalej, po prostu był pomysł, dawaj coś zrobimy, git, jest piątka i, i, i działamy.
Reaktywacja. Mhm. Hmm. Wspólną przeszłość.
I tutaj tak naprawdę V sześć no, daje mi możliwości do tego, żebym mógł ro- robić swoje, ale też mm, nie wiem, wizerunek to brzydkie słowo, ale taki klimat, który tam panuje, jest naprawdę fajny, hip-hopowy, taki undergroundowy, jest, jest, jest posmak tego rapu, a nie biznesu, tak?
Czyli wytwórnia Wol- Volta już pełną jakby gębą, tak?
No pełną gębą rusza to, mam nadzieję, że to będzie coraz bardziej, że będzie się to rozwijać, życzę mu jak najlepiej i jak mogę, to pomogę w ten sposób. No i co, no zobaczymy, no tak naprawdę nie będę zapeszać, nie będę opowiadać.
Okej, no ale już jest to reaktywacja i
Jest, działa, kontrakty są podpisywane, także, także to już chyba, to już to na pro, to już chyba jest to.
na pro. Kończy się rok dwa tysiące trzynasty. Twoja płyta ukazała się w zeszłym roku. Jakbyś podsumował ten rok? Dużo koncertów?
Dużo koncertów, dużo koncertów zagranicznych, dużo doświadczeń różnych w, o, w tym roku.
No właśnie. Ile krajów odwiedziłeś?
Z cztery, pięć, tak zawodowo.
O, i co?
No.
Anglia, Wyspy, Holandia?
Wyspy, no, no Wyspy, Holandia i Stany dwa razy, co tam jeszcze było? No tak, Wyspy to Irlandia, wiadomo, Szkocja.
Mhm.
No i tak, no, się jeździ.
Czyli Francja jakaś, Niemcy gdzieś? Nie, nie.
Nie, Francja nie. Francja, Niemcy jeszcze nie, czekamy, może coś się tam urodzi, ale, ale przede wszystkim zagraliśmy w Stanach i to też tak przy okazji, bo tam pojechałem sobie turystycznie, a jak chłopaki usłyszeli, że jestem, to od razu zorganizowali koncert. Pozdrawiam Gramixa i, i Konrada ze Spontan, Total Spontan.
Tak. Pozdrawiam, pozdrawiam.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy. Także Nowy Jork, Chicago. W Chicago miałem okazję trochę nabroić, także musiałem jechać i potem naprawiać. <laughs> Tak, no wiesz, no hip-hop, tak?
Tak? Tak to bywa.
Tak to bywa i co? No i, i, i potem trasa po, po wyspach, z Zip Składem pograliśmy trochę, pograliśmy trochę z F U we dwóch. Trasa po Polsce, no fajnie było. Natomiast no mówię, du-, dużo, dużo doświadczeń, masa...
To każdy weekend zajęty?
Nie, no bez przesady, trzeba trochę mieć czasu dla siebie. Nie, nie, aż tak rozrywany nie jestem. Bardziej tutaj jakieś zorganizowane trasy promujące tam płyty i tak dalej, i tak dalej. Także to było natężenie jakiejś pracy i spokój, tak?
Mhm, mhm.
Natomiast no, masa doświadczeń różnych, znaczy na pewno u, u, u takich pouczających, no mniej przyjemnej lub bardziej.
Co na przykład? O.
Czy wiesz, no nie będę się wdawał w szczegóły. Na pewno jestem dużo bardziej doświadczonym człowiekiem po tym roku <laughs> niż przed tym rokiem.
Czyli ten rok był dosyć taki przełomowy, powiem, tak?
No przełomowy jak przełomowy, no na pewno pouczający, pouczający.
Jakby intensywny, pouczający, czyli trochę, trochę jakby pokory.
Tak. Pokory, tak, pokory przede wszystkim, ale, ale no dużo, dużo wiedzy takiej, której nie miałem wcześniej, co na pewno w przyszłości mi pomoże jakoś nie popełniać różnych głupot, błędów i tak dalej, i tak dalej.
Dobra rada dla młodszych.
Nie popełniajcie moich błędów. <laughs>
<laughs> Nie popełniajcie błędy. Nie popełniacie błędów Pono, a my zobaczmy, co w naszym stałym zestawie RapTime Live Underground.
Jestem tym samym typkiem od zawsze, uderzam ponownie, wytężam wyobraźnię. Jestem, mój rap, moje imię niesie. Kim jestem? Jestem pracującym progresem. Jestem tym samym typkiem od zawsze, uderzam ponownie, wytężam wyobraźnię. Jestem, mój rap, moje imię niesie. Kim jestem? Jestem pracującym progresem. Porażki bolą, sumienie drąży się z myślami. Nic tylko wiara przemawia do mnie argumentami. Słowa otuchy na drogę, którą przy laty wybrałem.
Nikt nic nie mówił, co na niej przede mną stanie, jak to człowiek nieraz innych głosów słucha, jak dobro, tak i zło w twoje serce puka. Jak noc głucha z melodią melancholii na dobranoc. Wspomnienia dla tych, co pożegnali się ze sławą, jak inni z wiarą. Poprze laty było grubo, szczekali ostro gębą, że rap to dla nich wszystko. Te bity, sample i nawika szczera. Skończyło się, gdy jeden z drugim zaczął piguły pożerać. Pragnęli życia rapera, choć cel nie wydał się prosty, by podążyć tą drogą. Do tego nie dorośli.
Stawiam wszystko na jedną kartę, żyję szybko, zwalniam świat blantem. Za dużo nie rozumiem, do tego lubię prawdę. Świat zdechły sumień, mówi, że się gubię. Ja się odnajdę, zedrę i maskę, później spokojnie zasnę. Ignorantom parsknę w ryj, pokaż prawdę, a później nią żyj. Nie wierzę w cuda, brat. Upadły anioł spadł z niebios i skręcił sobie kark. To chyba nie fart, może był nie wart. Ja buduję świat bez barykad, biały jak Barry White. Robię rap, biorę swoje, każdy cel trafia w skronie. To tonie, to koniec, chłoniesz to jak węzły, ja łzy zamieniam w szczęście. Więc może jestem pierdolnięty, może na pewno. Po co ta gadka? Znam swoją drogę, gdy twoja to zagadka.
Nie wiem, czy mam talent, nie mnie to oceniać, ale włożyłem w to pracę ocean, by zmieniać porażki w szanse. A te, które i tak dostałem, wykorzystam z zapasem wiary, bo ludzi mam w bród, równo idzie za butem but, za głosem głos, za mną idą oni, bo czują moc serca i umysłu. Nie presja mikrofonu, a konwersja go do plonu, by dać komuś takiemu jak ty, brat. Bo szanuję słowa wkładane w ten fach, tą prawdę, co przesiąka nim do cna. Nim dotknę tego dna, to odetkam ten kran, z którego popłynie wszystko to, co chciałem wam dać. Tak po prostu, kilka oczywistych wniosków. Nim będzie kanabis, whisky, ananas. Ten olis nigdy nie będzie w planach banał, bo zawsze robiłem to dla brata. Piona sztama, to od nas, o nas dla was.
Tak się stałem rap paprochem, z wielkim nochem ujebanym kiedyś trochę. Co ja robię? Ogarniam co mogę, poznaję świat, streszczam go tobie.
To jest dalej RapTime Live, D J Kostek i Pono. Graliście z ZIP Składem, mówisz, traskę na wyspach. Czy był z wami Jędker?
Nie.
O proszę, a masz kontakt z Jędkerem?
Nie.
Coś się stało? Gdzieś tak coś się rozjechało?
Ciężko powiedzieć, co się stało.
Ciężko powiedzieć, no bo to taki...
No wiadomo, co się stało, ale to też tutaj jak gdyby Jędker dokonał jakichś wyborów swoich i, i, i tak naprawdę tu nie ma jakiegoś, jakiejś, nie wiem, bifu, wojny i tak dalej.
Nie, no do, domyślam się, jest jakby naturalna kolej rzeczy.
Po prostu naturalna kolej rzeczy i, i tak naprawdę no, mam nadzieję, że jakoś w niedalekim czasie się spotkamy i, i sobie pogadamy, ale tak to no, Jędker ma tam swoje perypetie i, i ja, wiesz, w jakiś sposób szanuję jego, jego wybór, jego, jego To, co, to, co robi, wiesz, każdy ma prawo do robienia tego, co chce i tak naprawdę grunt, że coś robi.
Drogę.
Kwestia gustu, jednemu się to podoba, drugiemu nie i tak naprawdę, wiesz, no to jest cały Jędker, zawsze szedł swoimi ścieżkami.
Co tu zagramy?
No co, no chciałbym wam powiedzieć, jakie mam podejście do tego wszystkiego i pod takim tytułem będzie utwór. E, teledysk już e, najprawdopodobniej, jak, e, no chyba już jest, nie wiem <laughs> jak to będzie, ale teledysk, e, robimy właśnie teledysk do tego utworu, ten teledysk będzie lada moment e, w internecie, na naszym fanpage'u, e, sami powiecie, sami ocenicie, czy fajny, czy nie. Natomiast no, prosty utwór do tupania nóżką, klepisko. <laughs> Zaraz będziemy tańczyć disco. <laughs> Nie no, podejście. Wszystko to, to, co miałem na, na sercu, wywaliłem w tym kawałku. Jestem z niego dumny.
Raptime Live, D J Kostek, Pono. Dziękujemy serdecznie. Pamiętajcie, oglądajcie nas w każdy czwartek o godzinie dwudziestej drugiej. Odwiedzajcie naszego Facebooka. No i co? Czas na show.
Raptime Live, D J Kostek, Pono, podejście, elo. Ta, ja mam swoje, elo, ta. Ja mam swoje wyobrażenie tego, co się dzieje, ja mam swoje wartości, sam dbam o stan jakości, ja mam swoje wyobrażenia na temat świata, ja mam swoje podejście, chcecie miejcie mnie za wariata, ja mam swoje wyobrażenie tego, co się dzieje, ja mam swoje wartości, sam dbam o stan jakości, ja mam swoje wyobrażenia na temat świata, ja mam swoje podejście, chcecie miejcie mnie za wariata, nie oczekuj ode mnie, że będę kimś, kim nie jestem, będzie przester jak zechcę i wiesz, że mam takie podejście, nikt nie będzie mi mówić, co mam lubić, co mam robić, kto ma dosyć, ten na nowo chce wszystko ułożyć, dzisiaj wozi się każdy, chcą by prosić się o wszystko, dzisiaj każdy jest ważny, nie pogadasz już tak szybko, ja za wszystko dziękuję, nie interesuje mnie to, rapuję, pasuje, to to kupujesz, to jest sedno, to jest jedno, po drugie ludzie ulegają trendom, chcą być modni, ja preferuję raczej styl wygodny, jestem wolny od obowiązujących tu dogmatów, mówiących, że bycie modnym to jest sukces z automatu, to nie dla mnie, wolę opisywanie obrazów i choć trochę mi zajmie to czasu, fajnie jest od razu. Na pierwszym planie jest kreowanie wydarzeń, także jakby w razie czego z trendem nie mam nic wspólnego, ja mam swoje wyobrażenie tego, co się dzieje, ja mam swoje wartości, sam dbam o stan jakości, ja mam swoje wyobrażenia na temat świata, ja mam swoje podejście, chcecie miejcie mnie za wariata, ja mam swoje wyobrażenie tego, co się dzieje, ja mam swoje wartości, sam dbam o stan jakości, ja mam swoje wyobrażenia na temat świata, ja mam swoje podejście, chcecie miejcie mnie za wariata, żaden ze mnie biznesmen, targować też się nie potrafię, co nie znaczy, że nie wiem, jak się zarabia na rapie, nikt mi nic tu nie każe, nie chcę nic, nie muszę robić, lecz by pożyć, tu trzeba jeszcze na to jakoś zarobić, o to chodzi, by połączyć przyjemne z pożytecznym, choć człowiek czasem zawodzi, czasem człowiek coś pieprzy, to jak stworzy coś stanowi, to wartość jest banałem, to, że jak ktoś to zarobić, na tym chce mieć z tego działę, Nie jestem ideałem, też miałem przejebane, lecz od zawsze wiedziałem, co chciałem, wiem, co jest mi dane. Dostałem talent, mam patent na rymowanie i dalej sprawia przyjemność mi to rapu nagrywanie. Lecz też jestem w stanie rzucić to, ruszyć i nie wrócić. Nie ma dla mnie znaczenia tu słowo fałszywych ludzi. Dla mnie najważniejsze w życiu jest prawdziwe szczęście. Wyróbcie co chcecie, ja mam swoje podejście, ja mam swoje wyobrażenie tego, co się dzieje. Ja mam swoje wartości, sam dbam o stan jakości. Ja mam swoje wyobrażenia na temat świata, ja mam swoje podejście. Chcecie, miejcie mnie za wariata, ja mam swoje wyobrażenie tego, co się dzieje. Ja mam swoje wartości, sam dbam o stan jakości. Ja mam swoje wyobrażenia na temat świata, ja mam swoje podejście. Chcecie, miejcie mnie za wariata. Raptime Live, D J Kostek Pono. Elo. Ta, E, Z I P, ZIP Skład, cały czas jeden hałas.